W każdym razie zobaczmy, co jest w tym budynku. Uuu, to jest bar. Barman Joe.
Ja <laughs> jestem Joe, a to jest mój bar.
Cześć, Joe.
Kiedyś można tu było spotkać burmistrza, ale te świry zarzuciły mu worek na głowę i gdzieś go zabrały. Ta, tamci goście wyglądali jak bandyci, ale gdyby byli nimi naprawdę, to by pozabijali i ograbili znacznie więcej osób.
Tak, łapiemy, to nie byli bandyci.
Wiecie, chciałbym wam pomóc, ale nie chcę mieć kłopotów z tymi psycholami. Rozumiesz, prawda? Nie jestem żołnierzem.
Ja też nie jestem. Co można u ciebie kupić? Rum rentgena. I tradycyjnie jakieś narkotyki. To trzeba załatwić w tradycyjny sposób. Albo nie, bo tam jest więcej tych... Więcej bandytów. Nie sprawdzałem jeszcze kościoła. Hm. A, daj spokój. Huh. Czyli nie, nie, nie może przejść przez tą wyrwę, niestety. Ta wyrwa tylko udaje, że to wyrwa. Tak, to trochę nie, było niemiłe zaskoczenie dla mnie, kiedy okazało się, że brakuje amunicji do moich ukochanych kafsów. A cóż, zawsze zosta- coś zostawiają bandyci, prawda? Tak, i zamierzasz tak um, być przyczajonym do końca gry. W porządku. Nie obchodzi mnie to. Uuu, jeszcze tutaj jest jakiś niemilec. E, nie biegnij. Brakuje mi bardzo tutaj jakiegoś klawisza stop lub coś w tym guście. Skradanie. Nie, nie możesz. A czemu? Dobra, nie rozumiem, o co chodzi. Możesz go zabić? Bank, bank. To było piękne.
Okej. I świr znowu dostał, nie wiem od kogo. No cóż, leczymy rannych. A Mary tymczasem wysyłamy na jakiś zwiat. A, czy to nie ten pokój, który miał dość paskudną pułapkę? O ile pamiętam, jakiś, jakiś pokój w istocie miał naprawdę paskudną pułapkę, która chyba potrafiła zabić postać. Ha. Przekonajmy się. To na pewno cywil. Ha, nawet nie masz niczego. Ach, co za niefart. Tu nie było bandytów? O, gula. Nie, to chyba tylko kompleks mieszkalny. Uuu, biurko. Jednak warto go zwiedzić. E, nie masz nic przeciwko, że zaglądnę? Wiesz, uwalniałem wam burmistrza, tak tam. Dzięki. Tu widzimy różnicę podejścia, na przykład ghule w Falloutie. U, jak to tam, tam dojść? Ghule w Falloutie od razu obrażały się za zaglądnięcie nawet do pustego biurka. A tutaj proszę, cywil stoi spokojnie, o, dopalcz. I widzę następnego bandytę. W porządku. Ha! Dziwnie to wygląda. Tak, w taki sposób jeszcze mogę używać ataków fizycznych, ale mm, kiedy się czołgam, na pewno już nie. No, podejdźmy bliżej. Tędy. Mm. Dobra, widzę kolejnego bandytę. Mam nadzieję, że to tylko jeden. Nie, dwa. Dobra, cofaj się. Tu, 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 tu. A, skoczmy zobaczyć, co się dzieje w tym budynku. Czy jest tu z kimś? Czy z kimś mogę pogadać? Tak, to jest Presnell. Zobaczmy, co ma ciekawego. Nie, nic, nie chciała nam mówić. I ma jakieś... Bleh. Oczywiście handluje z oblaszki.
Dobra, tych owoców nawet się nie opłaca jej zabierać. Niestety, ja mam chyba z ponad dziesięć tysięcy blaszek, o ile pamiętam. Zebrałem z ostatniej misji, ale nie mam kompletnie co z nimi zrobić. Problem jest właśnie taki. Jestem bogaty, tylko nie wiem jak, na co przeznaczyć całe moje bogactwo. W porządku, a dobra, jestem... I widzę jakiegoś bandytę, który jest na dachu najwidoczniej. Ha. Mam nadzieję, że nie będzie snajperzył. I wykryto mnie. Dobra. Uuu, to nie było miłe. Miał neostada. Nie, nie miał. Ale strzelaj we mnie, uciekaj, Mary. Uciekaj, bo załatwię cię twój włas-, własnej kompanii. Wow. Mary została zabita przez, pra-, prawie zabita przez swoich własnych towarzyszy. A, to już normalka. Już do tego się przyzwyczaiłem. Mam nadzieję, że wy także. Nie jestem pewien, jak sprawa się ma. <laughs> sto trzydzieści siedem. Mogłem wyleczyć broń. Nie jestem pewien, jak się sprawa ma z kastetami i ogólnie takimi sprawami. Ponieważ kastety i rękawice bojowe, czy cokolwiek, to w sumie to nie jest broń biała. Jedynie coś pochodnego. Ha. Sam nie wiem, muszę znaleźć jakiś kastet, o ile do tej pory nie znalazłem, i zobaczyć, czy będę mógł go ekwipować. U, ciekawe po co miał antykreta. Znowu wyślamy niezadowoloną część społeczności z kolejnego miasta. Prawda, nawet nie walczymy z prawdziwymi bandytami, tylko z ludźmi, którzy mają odmienne zdanie. No to oczywiście osobna sprawa, że ich metody działania są na bakier z prawem. Ale mimo wszystko to trochę To trochę mało satysfakcjonujące. No, zobaczmy, co jest na górze. Jakieś skrzynki? Nie wiem. O, ghoul. Możemy pogadać? Ostatniej nocy cię napadnięto. No cóż. Wyrazy współczucia. No nic poza tym. Muszę być ostrożniejszy.